Cześć wszystkim, z tej strony EuroSport Cards. Jak widzicie, dzisiaj otworzymy sobie kilka produktów z najnowszej FIFA 365 Adrenalyn XL 2024. Mam tutaj mnóstwo różności, czyli mam 10 zwykłych paczek, jest duży blister z kartami, mniejszy, jest blister premium, mała puszka i duża puszka. Także będzie, myślę, co otwierać i będzie tutaj fun, żebyście mogli zobaczyć, co w każdym z tych produktów można dostać. Oczywiście wszystkie produkty dostępne na naszej stronie eurosportcards.com są też dostępne na naszym Allegro. Zaczniemy sobie może od kilku zwykłych saszetek. Zobaczymy, czy trafi nam się tutaj jakaś rarka. Miejmy nadzieję, że coś fajnego. Mamy João Mario z Benfiki. Dalej jest Inter Mediolan, czyli tu jest karta Dominator Marcusa Thurama, Club Badge, Juventus Turyn, w zasadzie Juventus, Newcastle, Double Trouble, mamy Botmana i Skara i dwie ostatnie karcioszki to jest Manchester United, Alejandro Garnacho i Frenkie de Jong. Zobaczmy, co jest w drugiej saszetce. Tutaj mamy River Plate. Dalej jest Sven Botman, tym razem samemu jako Titan. Po Botmanie, tu do Botmana jeszcze się przykleiło Paris Saint-Germain jako badge. Mamy też Zakagi z Lazio. Tutaj jest Arsenal, Jorginho i Ruben Loftus-Cheek z Milanu. Weźmy sobie jeszcze jedną zwykłą saszetkę i przejdźmy do jakiegoś ciekawszego produktu, żeby tutaj nie zanudzać. Mamy Conceição z Ajaxu. Dalej jest Dan Burn, Newcastle. To chyba kolejny, tym razem Magician Saint-Maximin z Newcastle. Mamy Chandlera z Eintrachtu, Luka Modric, kapitan dla Realu Madryt i ostatnia karta to Julian Alvarez dla Manchesteru City. Zobaczmy więc, co jest w takim pudełeczku. Tu mamy dwie karty z limitowanej edycji plus karta coin i 5 saszetek. Zobaczmy, co to będą za limitki.
To już jest puste. Teraz tak. Mamy tutaj osobno. Szkoda, że te karty nie są też pakowane w folijkę. Mamy Limited Edition Jamal Musiala, Bayern Monachium. Super, wpadnie mi na pewno do kolekcji. A poza tym jest jeszcze Arkadiusz Milik, Juventus. Super. Mamy Polaka Rodaka. Dwie bardzo fajne limitki moim zdaniem. Z mojej perspektywy. Jest karta też na 150 coins, jeśli ktoś grywa w necie, proszę bardzo, można sobie wykorzystać kodzik. Ja tego nie będę robił. Mamy kolejne saszetki. Otworzymy sobie, myślę, że dwie. I przejdziemy do kolejnych produktów. Kapitan z Atletico Madryt, czyli Koke. Dalej mamy podwracane te karty. Danilo Pereira z PSG. Mamy też Veiga z Palmeiras i chyba jakiś kolega z Palmeiras. Tutaj Jose Manuel Lopez, badge PSG i, o proszę, Dominator Erling Braut Haaland z Manchesteru City. Tak się prezentuje ta saszetka. Zobaczmy jeszcze ze dwie. Kolejny Double Trouble, tym razem Klaus i Rongier z Marsylii. Rico Lewis, City Rising Stars. Dalej mamy jeszcze Di Marco. I tu już są chyba bazóweczki, czyli Galan. Tutaj Juventus, Manuel Locatelli i znowu odwrócona karta De Vrij z Interu. Zobaczmy jeszcze jedną saszetkę. Nie było na razie żadnych rarek. Mamy tutaj Favorite Fans Federico Gatti z Juventusu. Tutaj mamy Badża z Atletico Madryt. Tchouaméni, Real. Darwin Núñez, Liverpool. Kolejna karta to Marsylia, Toure i Saliba z Arsenalu. Jeszcze jedna i otwieramy coś większego. Mamy tutaj Jacoba Murphy'ego.
Jest Club Badge z Lazio. PSG Marco Verratti. Kolejna karta to Mohamed Kudus. Dalej Smith Rowe z Arsenalu i Aaron Ramsdale również z zespołu Londyńczyków. Zobaczmy sobie, co jest w takim blisterze Premium Gold. A tutaj saszetka przebija. Nie wiem, jak to otworzyć, ale chyba wybrałem całkiem nieźle. To już jest pusto. Nic więcej tu nie ma. Mamy to. A, bo to jest tylko jedna saszetka. Ok. Wszystko jest w środku. Fajnie. To mi się właśnie podoba, że ta saszetka przynajmniej po części chroni karty. W środku jest normalna saszeta. Wcale nie normalna, bo jest gruba. Znowu są coinsy, tym razem 350 coinsów. Co jest pod coinsami? Pod coinsami mamy Neymara z PSG Premium Gold. Mamy też Lautaro Martineza z Interu i tutaj znajduje się jeszcze Thibaut Courtois Premium Gold z Realu Madryt. Jest oczywiście karta coins. Znowu możecie sobie zabrać kodzik, jeśli macie na to ochotę. Kto pierwszy, ten lepszy. I tu mamy jeszcze paczuszkę premium. Zobaczmy, co jest w środku. W środku mamy kolejną limitkę. Tym razem jest to Endrick z Palmeiras. Co tu dalej jest? Thibaut Courtois, top keeper. Może spróbujmy tak odwrócić. Mamy też Locatelliego, po raz kolejny Neymar. Paradela, River Plate. Tutaj jest Manchester United, Diego Dalot. Rudiger, Real Madryt. Malik Thiaw, Milan, Bruno Fernandes i Double Trouble z Bayernu, czyli Gnabry i Sané. Także mamy tutaj premiumki. Jest też limitka. Myślę, że bardzo fajny produkt, żeby sobie wziąć ze dwie sztuki, bo z tego co pamiętam, to są właśnie 6 jest tych premium. Można je dorwać właśnie w różnych konfiguracjach. Harry Maguire, kapitan. Dalej jest Lisandro Martinez, również z Manchester United, Titan. Olivier Giroud, Milanu, kolejny Neymarek, PSG, Morata i Sané. Tak się prezentowała ta saszetka. Nadal nie ma rarek.
Zobaczmy, jak to się tutaj będzie układać. A to wszystkie są odwrócone w dobrą stronę. Filip Kostic, Juventus. Dalej mamy Andersena, Rising Star z Newcastle. Mamy też Murphy'ego z Newcastle. Znowu Juve, tym razem Bremer. Danilo Pereira PSG i Lazzari z Lazio. Kopsnijmy sobie jeszcze jedną saszetkę. Nathan Ake z City. Tutaj mamy Titan, Milan Skriniar z PSG. Favorite Fans to jest Saka, Arsenal. Ederson, Piquerez i Barcelona, Jules Koundé. Tak się prezentowała ta saszetka. Zobaczmy teraz, co jest w tym mini boxiku, w tym dużym blisterku. Trzy karty z limitowanej edycji XXL, czyli tutaj będziemy mieli wyjątkowe duże karty, które w żaden sposób nie są dostępne w zwykłych saszetkach, jakby z dosyć znanych powodów. Są też paczki. No i co? I mamy Roberta Lewandowskiego z Barcelony Limited Edition. Fajna karta taka właśnie ogromna. Dodatkowo mamy jeszcze Jude'a Bellinghama już w barwach Realu Madryt i Domika Szoboszlaja Liverpool. Super, akurat Dominika zbieram. Także będę miał do kolekcji. Pozostałych dwóch panów pewnie pójdzie gdzieś na sprzedaż. Otwórzmy sobie jeszcze te dwie paczuszki, które tutaj były. Favorite Fans, Danilo z Juventusu, Lisandro Martinez po raz kolejny, Manchester United, Eder Militao Real, Kier Milan. Tutaj mamy Maxa z Eintrachtu i Canceleriego z Lazio. Druga paczuszka z tego produktu to jest Antoine Griezmann, Favorite Fans. Mamy Time Machine, Enzo Perez, Magician, Rodrigo de Paul. Mamy Undera, Marsylii, João Mario Benfica i Nicolo Casale z Lazio. Weźmy sobie teraz ze dwie, trzy saszetki, które jeszcze mamy tutaj w zasięgu.
Mamy Eintracht Filipa Maxa, Luka Modric, Time Machine, Real Madrid, Trent Alexander-Arnold, Favorite Fans od Serbii, Interu. I tu mamy Verratti, PSG i Bisek z Interu. Co tu mamy? Marsylia, Kondogbia. Dalej jest Magician, Verratti z PSG. Batch Newcastle, Kapitan Kyle Walker z City i mamy Garnacho oraz Ramsdale'a. Weźmy sobie jeszcze jedną i lecimy z mini puchą. Arsenal, Gabriel Jesus, Under z Marsylii. Mamy Kevina De Bruyne, Giant z Manchesteru City, Callum Wilson, Newcastle, Favorite Fans Bruno Fernandes z United i River Plate Pablo Solari. Tak to się prezentowało. Bierzemy sobie małą puszkę, 4 saszetki i 3 limitki. Tak to wygląda. Do tego metalowa pucha. 3, 4 saszetki i limited edition. Mamy Aleksandra Isaka, Toni Kroos oraz Nicolo Fagioli z Juventusu. Tak się prezentują limitki. Otwórzmy sobie paki. Mamy tutaj kapitana Sergi Roberto z Barcelony, Jack Grealish, Magician, Ruben Dias również City oczywiście, Marcos Antonio, Lazio, Hysaj z Lazio i Ronald Araujo z Barcelony. Kolejna saszeta. Rodri, Favorite Fans, Alejandro Garnacho, Rising Stars, Club Badge Ajaxu, Bremer, Ter Stegen z Barcelony i Jude Bellingham z Realu Madryt.
To dalej. Davy Klaassen, Favorite Fans, Hakan Calhanoglu, Magician, Bayern Monachium, Badge, Manchester United, Henderson, tu mamy Rongiera z Marsylii i Juventus z, przepraszam, Newcastle z Sandro Tonali. Podobne koszuleczki co Juve. Double Trouble, Juventus, Danilo i Bremer, Ederson, Top Keeper, Artur Palmeiras. Mamy tutaj Luisa Diaza, Basicia z Lazio i Alejandro Balde z Barcelony. Dobra, zobaczmy, co jest w tej dużej puszce. Według tutaj rozpiski 9 saszetek, 3 limitki, karta coin, czyli jeżeli ktoś szuka samych limitek, no to wydaje mi się, że mała puszka jest lepszą opcją, bo też są 3 limitki. Tutaj więcej saszetek plus karta coin. Mamy Gabriela Martinelliego, Juda Bellinghama, karta coin i Luka Modric. Fajnie, bo się te limitki jeszcze niespecjalnie powtórzyły tutaj dzisiaj. Tutaj mamy 350 coinsów. Po raz kolejny pokazuję kodzik, jeśli ktoś by chciał. No i są saszetki. Tego oczywiście puszka. Wydaje mi się, że tutaj te karty fajnie w miarę chronione, bo przynajmniej w takim zagłębieniu, więc się nie obijają o siebie. Także pod tym względem duża puszka na pewno jest bezpieczniejsza, jeśli chodzi o stan tych limitek, ale nie powiem, nie widziałem, żeby jakieś uszkodzone te limitki były z jakiegokolwiek produktu, więc myślę, że w miarę bezpiecznie. Antony, Olivier Giroud, mamy Fabiana Schara i bazóweczki Marsylia Toure, Darmian Inter i Zinchenko z Arsenalu. Kolejna sprawa to jest Bernardo Silva i Kevin De Bruyne. Double Trouble, Matias Soule, Rising Star, Marco Verratti, PSG, Ruben Dias, Manchester City, Isaac Toure, Marsylia i Majkę z Palmeiras. No ciekawe, sporo saszetek poszło i ani jednej rarki. Troszeczkę jestem zawiedziony, szczerze mówiąc. Liczyłem, że coś tu wpadnie do kolekcji. Jacob Murphy, favorite Milan, Club Badge, Bremer, Juventus, Savic, Madrid, John Stones i Grealish z City.
Kapitan Harry Maguire. Dalej mamy PSG, Milan Skriniar, Arthur z Palmeiras, Mkhitaryan, Mount i Arkadiusz Milik. Double Trouble z Marsylii, to już chyba było na samym początku. Top Keeper Jan Oblak. Tu mamy jeszcze Cataldi z Lazio, Wojtek Szczęsny, Antonio z Lazio i to jest Correa z Atletico Madryt. Zbliżamy się do końca. Już niewiele tych paczuszek zostało. Favorite Fans, Federico Gatti, Marcus Rashford, Homegrown, Alexis McAllister, Barcelona, Marc-Andre ter Stegen, Dean Henderson i mamy Leona Goretzkę. Kolejna sprawa, Rafa Silva, Favorite Fans, Antonio Silva, Benfica, Jadon Sancho, United, Rongier, Marsylia, Bastoni, Inter i nie znam Drake'a, Gabriel Magalhaes z Arsenalu. Zostały 4 saszetki. Dajcie znać w komentarzach, jeśli jesteście ze mną do końca. Czy wypatrzymy tutaj tę rarkę. Calhanoglu i Mkhitaryan, Double Trouble. Tu mamy Thurama z Interu, Samuel Gigot, Marsylia, Felipe Anderson, Lazio, Luis Diaz, Liverpool i Memphis Depay dla Atletico Madryt. ACB z Eintrachtu. Mamy Lukę Modricia, Time Machine, oczywiście Real. Rafael Leao, Magician dla Milanu, Torres, Barcelona, Nunez, Liverpool i Gnabry dla Bayernu. River Plate, Armani, João Mario, Benfica, Fagioli, Juventus, Romagnoli, Lazio i tu mamy Dembele i Rodrigo de Paul. Ostatnia saszetka.
Mamy Gravenbercha, dalej Marsylia. Jeśli chodzi o logo, Double Trouble, Dudu Ironi z Palmeiras. I tutaj mamy jeszcze Bremera z Juve, Jonesa z Anglii, przepraszam, z Liverpoolu oczywiście i Kingsley'a Comana z Bayern. To by było na tyle. Chyba najpiękniejsze te karty właśnie XXL, Dominik Szoboszlai, Jude Bellingham i Robert Lewandowski. To wszystko ode mnie na dzisiaj. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!